Witajcie, witajcie, jestem Steven z kanału Na gitarze po udarze i nagrywam zaległy odcinek, który był rok temu pod tytułem Najlepszy telefon dla seniora. Ten odcinek jest <laughs> Najlepszy telefon dla seniora dwa zero, czyli tym razem podam modele, bo ostatnio, kolokwialnie mówiąc, dałem dupy. Nagrałem odcinek o telefonach dla seniorów i ludzi po udarze mózgu, ale nie przedstawiłem żadnego modelu, więc teraz to nadrabiam. Poprzedni filmik miał ponad dwa tysiące wyświetleń, czego w ogóle się nie spodziewałem i dziękuję za to. Nawet nie wiedziałem, że jest taka potrzeba, aż taka. No i w komentarzach pisaliście, że mógłbym podać jakiś przykład komórki dla seniora z głośnym dzwonkiem, dużymi klawiszami i literami. Ktoś pisał, że najgorsze, że większość z tych telefonów z dużymi przyciskami ma głośniki z gówna i starsza osoba nie słyszy rozmówcy. Niektóre mają też ciche dzwonki, popieprzone menu albo joystick czterokierunkowy, które są również niezbyt użytkowe dla starszych osób. Także dzisiaj telefony, modele, co dla kogo i dlaczego. Tym razem będzie troszeczkę merytorycznie, troszeczkę na wesoło, ale dalej w moim stylu, czyli z humorem, który część ludzi uważa za czarny, a część za zepsuty. Przede wszystkim to nie jest żadne lokowanie produktów. Ja to robię z potrzeby, która wyniknęła po moim udarze mózgu i pobycie na oddziale rehabilitacyjnym, gdzie ludzie po udarze mózgu, przede wszystkim starsze osoby, nie dawały sobie rady ze smartfonami, a ja byłem specjalistą do usuwania wszelkich awarii. Chciałem powiedzieć, że nie mam podpisanej żadnej umowy z tymi firmami i nie dostaję od nich żadnej kasy, żeby nie było. Robię to wszystko w ramach mojego hobby i wolnego czasu. Przy każdym modelu, który będę podawał z boku, będzie wyświetlał się filmik odnośnie tego, jak on wygląda.
A wszystkie nazwy dodatkowo będą w opisie tego filmu. Kolejność telefonów jest przypadkowa i nie oznacza to, że któryś z nich jest lepszy bądź gorszy. Myślę, że każdy z nich znajdzie swojego odbiorcę. Będzie to, będą to przykładowe cztery telefony dla osób starszych i są one dostępne na naszym rynku w sklepach internetowych albo stacjonarnych. Sklepy typu Allegro, Amazon albo jakieś inne eksperty czy inne R T V-y. I na końcu będzie coś specjalnego dla posiadaczy innych telefonów. Jak można je przerobić, żeby działał w trybie dziadkowym, bez skomplikowanych operacji. Także polecam zostać do końca, a na pewno się nie zawiedziecie. Ale zanim zaczniemy, małe ogłoszenie parafialne, bo jeżeli byście chcieli wesprzeć moje działania na YouTubie, to możecie rozważyć postawienie mi wirtualnej kawy na Buy Me Coffee, a link znajdziecie w opisie. A jeżeli byście potrzebowali motywacyjnego kopa, szczególnie gdy wracacie po chorobie do zdrowia, albo macie dzień w stylu nie chce mi się żyć, to możecie zajrzeć do, do mojej książki, która wygląda tak. Książka pod tytułem Odnowa. Link też do niej dostaniecie w opisie tego odcinka. Jest ona chwilowo dostępna tylko na Allegro, ale liczę na to, że w przyszłości będzie dostępna także w księgarniach. No i przede wszystkim pamiętajcie, ja nie jestem lekarzem ani terapeutą, tylko zwykłym użytkownikiem udaru mózgu. I to, co napisałem w książce i przedstawiam na kanale, w tych wszystkich filmikach, wielu osobom, tak, wielu osobom pomogło. A teraz zapraszam na audycję. A więc zaczynamy. Dzisiaj o telefonach, które są duże, przyciski mają ogromne, a dzwonki tak głośne, że usłyszysz nawet je z zaświatów. Jedziemy. W tym odcinku będę się powtarzał, ale tylko i wyłącznie dlatego, że jest to ważne i warte zapamiętania. No dobra, zanim polecimy w konkretne modele, odpowiedzmy sobie na pytanie, dlaczego w ogóle warto kupić specjalny telefon dla seniora albo dla osoby po udarze? Przecież normalny smartfon też działa, no nie? No niby działa, ale życie ma swoje opinie w tej sprawie. Wzrok po udarze mózgu psuje się i No to nie jest regułą, ale się zdarza. Powiedzmy sobie szczerze, po pięćdziesiątce człowiek zaczyna czytać tak, jakby patrzył przez mrożoną szybę. Po sześćdziesiątce jakby ktoś mu wykasował czcionkę. A po udarze zdarza się, że człowiek ma problem z ostrością, z kontrastem, z połową pola widzenia. Dlatego duże litery, duże ikony i duży ekran to nie fanaberia, tylko konieczność. Ja po udarze mózgu miałem problemy z lewą stroną, z patrzeniem w ogóle miałem, albo nie widziałem, albo było zamazane, a w przeciągu pół roku popsuł mi się tak wzrok, że musiałem wzmocnić sobie szkła, które noszę, więc to się naprawdę zdarza. Drżące ręce. Udar potrafi zrobić z dłoni mało precyzyjne narzędzie, coś jak joystick w starym Pegasusie. A seniorzy też często mają problemy z motoryką. Drżą ręce, trudno trafić w mały klawisz, a jak klawisza nie czuć, to człowiek myśli, że kliknął, a wcale nie kliknął, dlatego fizyczne, duże klawisze ratują życie. I to dosłownie. Głośność. Wiecie, co jest największym wrogiem starszych osób? Nie inflacja, nie ZUS, tylko ciche telefony, bo dzwoni? Nie dzwoni? Dzwoni? Halo? Dzwoni? Nie dzwoni? I potem rodzina się martwi, czy coś się stało, czy się nie stało. Dlatego dobry telefon dla seniora ma dzwonek, tak głośny, że można by nim nagłośnić wesele albo jakiś inny event. No i obsługa. Nie każdy musi ogarniać smartfony. Nie każdy zresztą też chce, a po udarze czasem mózg działa trochę jak Windows X P. Wolno, ale subtelnie, o ile mu nie przeszkadzać. Duże przyciski, proste menu, to jest złoto. No i magiczny przycisk S O S to jest absolutny must have. Naciskasz i telefon sam dzwoni pod wybrane numery. Proste, szybkie, ratujące życie. No i przede wszystkim stacja dokująca. To jest tak jakby powrót do czasów P R L-u dla niektórych, którzy bardzo to lubili. Nie kombinujecie z kablami, nie szukacie dziurki typu i tam coś szukacie, żeby znaleźć, a może znajdę, a może nie znajdę. Jak w ciemności. Po prostu odkładasz telefon do stacji dokującej na podstawkę. Seniorzy to kochają. Tyle wstępu, a teraz przechodzimy do konkretów, czyli do części, na którą czekaliście od pierwszego odcinka, który był <laughs> rok temu tak naprawdę. Także pierwszy z nich to Panasonic K X T U sto pięćdziesiąt. Tu się gdzieś będzie wyświetlał, albo tutaj, chyba tu, zobaczymy. Ma ekran dwa przecinek cztery cala. To jest telefon z kategorii duży, prosty i działa. Ma duże litery, duże ikonki, głośnik, który robi robotę. Przycisk S O S jest, latarka jest, bateria, jak w starych Nokiach. Idealny dla osób, które chcą po prostu dzwonić, odbierać i mieć święty spokój.
Drugi to Doro siedemset osiemdziesiąt X. Telefon, który wygląda jak pilot do telewizora i w sumie chyba <laughs> tak też działa. Masz trzy ogromne przyciski. Chcesz zadzwonić, wciskasz jeden z nich. Zero komplikacji, zero pomyłek. Plus oczywiście S O S, mocny dźwięk i bardzo prosty ekran. Dla osób po udarze absolutnie trafiony. Numer trzeci. S P C Harmony albo Maxcom Harmony. Telefony z klapką. Dla niektórych to styl retro, dla innych najlepszy wynalazek w historii. Dlaczego? Bo klapka sama z siebie chroni ekran i jak spadnie, to ci się nie rozpieprzy. Ma duże cyfry, duże litery, głośność jak z wieży stereo, no i stacja dokująca. Seniorzy uwielbiają telefony z klapką, bo wszystko jest jasne, proste, pewne i przyjemne. Mówię jak rasowy reklamodawca w telewizji. Czwarty to jest Maxcom M M czterysta trzydzieści. Maxcom to ogólnie jest firma, która produkuje telefony dla ludzi, do ludzi, przez ludzi i ma tych telefonów na swoim wyposażeniu naprawdę sporo, więc warto przyjrzeć się tej firmie. Mają ogromne klawisze, czytelny ekran, S O S, latarka, no i ładowarka stojąca. Wzmocnione dźwięki, idealnie dla osób, które potrzebują prostoty, stabilności i niezawodności. A teraz coś dla posiadaczy wiadomo jakiego telefonu, czyli jak z niego zrobić telefon dla emeryta albo dla człowieka po udarze. Szybka konfiguracja i bezpieczna. Dojem tylko i mówię dalej, żeby nie mówić a, z pełną buzią. System wydaje się tam dość skomplikowany w tych telefonach i to ludzi też odrzuca, więc idzie go sobie łatwo uprościć. Tak więc, czekajcie. Jakaś skórka tam, cholera jasna. Tak więc yy, wchodzimy w ustawienia, potem wchodzimy w dostępność i tam znajduje się tak zwany dostęp wspomagany. Klikamy skonfiguruj dostęp wspomagany. Już! Pracownicy przerwali. Jak zwykle wszystko w ostatnim momencie. A. A więc wchodzimy w ustawienia.
I na ekranie pojawią się tylko te ikony, które wcześniej wybraliśmy, czyli zamiast pięćset ikon, które tam są, są tylko cztery, trzy, które sobie tam wybierzecie, tak będziecie mieli i nic więcej nie będzie. Możecie nawet ustawić, żeby nie było internetu w tym telefonie. Ja wiem, że jak ja to mówię, to to wygląda bardzo skomplikowanie, ale tak naprawdę, ale tak naprawdę jest to bardzo proste i szybkie, i jest to dobry sposób, żeby nie kupywać jakiegoś nowego telefonu, tylko można wykorzystać stary, który się ma po prostu i dać go starszej osobie. A w opisie tego filmiku podam link do shorta, jak to wygląda. Nie ja zrobiłem tego shorta, tylko jacyś inni ludzie, którzy to pokazują. Link będzie w opisie i będziecie mogli sobie zobaczyć krok po kroku, jak to wygląda. A tych, którzy nie widzieli pierwszej części, to zachęcam do zapoznania się z nią, a przekierowanie będzie wiadomo na końcu gdzieś tam. No i to by było tyle na dziś, moi drodzy. Najlepszy telefon dla seniora dwa zero, tym razem z modelami, żeby nikt nie mógł powiedzieć, że znowu poszedłem na freestyle bez konkretów. Korzystałem przez cały czas z ściągi, żeby się nie pomylić. Dajcie znać w komentarzach, czy któryś z telefonów już macie, może polecacie. A jeżeli chcecie mnie wesprzeć, to pamiętajcie, Buy Me Coffee, link w opisie, a jeżeli potrzebujecie motywacji w powrocie do zdrowia, zajrzyjcie do mojej książki Od nowa. Może akurat będzie ona dobrym kopniakiem, która przewróci Was w dobrą stronę. Dzięki za obejrzenie tego materiału i trzymajcie się, niekoniecznie balkonika.